Cześć, dzisiaj będę poruszał temat o tym wodnym karmiku. Właśnie z początku w tym wodnym karmiku i co pokazywałam, to myślicie, o, ja zabijam mrówki, well. Znaczy się nie well, tylko no one same weszły. Jakby poszły do środka, chciały wody i my nie wiedzieliśmy jak, potem umarły nam dwa mrówki, poszły do mamy, potem pomogła mi. No i umierają mrówki, dlatego umarły, bo nie zakryliśmy dobrze i dwa nam umarły. A tak to kolonia może ma 20 robotnic czy 30, a miała z 500, więc no trochę umarło, ale myślę, że będą radzić sobie lepiej o wiele. Będą radzić sobie o wiele lepiej. No i tak się prezentują. Miód dam, robaczki świeć, pewne w nocy zjedzą. Już nagrałem filmik o pokazu mrówki lasu sneaker, odcinek trzeci. Już nagrałem czwarty miałem powiedzieć, ale się pomyliłem, więc dlatego powiedziałem trzeci. No i cześć.